Czy trener spodziewał się, że ten mecz będzie taki łatwy, bo generalnie ten mecz był dzisiaj, można powiedzieć, spacerkiem?
Trochę taka dosyć dziwna opinia co do meczu. Każdy mecz przed rozpoczęciem jest bardzo dużym wyzwaniem, jeżeli chodzi o obecną piłkę nożną. W Pana opinii być może ten mecz był spacerkiem po meczu, jak Pan wynik zobaczył, natomiast zawodnicy włożyli bardzo dużo pracy w ten mecz. To był ciężki wysiłek od samego początku. Gra była po naszej stronie. Chcieliśmy przejąć inicjatywę, zdominować przeciwnika i kosztowało to wiele trudu. Tak odbieram to spotkanie, natomiast jeżeli chodzi o taką dokładną analizę, wiadomo, dopiero po przeglądnięciu meczu wtedy pierwsi zawodnicy, jako pierwsi zawodnicy dowiedzą się już o takiej dokładnej analizie.